Okej, a więc witam was wszystkich z tej strony Hudson. I dzisiaj w kolejnym odcinku przedstawię wam klasę Kaemisty. Kaemista Navy Seals. Klasa, którą grałem najmniej. Pokażę wam, jak w niemieckiej wersji wygląda. I w brytyjskiej. Oczy mi się nie podobają. Raczej w takiej skośne, chujowo mi się strasznie podobają. I jeszcze broń. Tak jak mówię, tą klasą grałem najmniej, więc tu może być coś ciekawego. Wydaje mi się, że możemy pójść... Możemy pójść tym, tak, okej. Okej, zatwierdzamy. Respimy się. Jeżeli będę lamił tą klasą, to się nie zdziwię, ponieważ ja jestem osobą, oso osobą osobiście. Hmm. Ciekawe. Poczekajcie, co my tu mamy? Broń można przejść tylko na odpowiedni... Aha, też wyskakuje wam dwójnóg i mniej więcej tak samo jak w klasie snajpera. Czyli po prostu tak możecie sprawdzać. No okej, niech będzie. Takie strzelanie ze wsparciem. Mina zbliżeniowa. Teraz gdzie tutaj iść? O, w dupę. W poplerach dostaję gdzieś. No już gościa chyba wypędziliśmy stamtąd. I powiem wam, że ja po prostu... No tutaj pewnie wyskoczę i zginę. Ja nie lubię klas z tego typu broniami, gdzie jest masa amunicji, ale za to mobilność wam spada. O, jak widzieliście, trzech kolesi tam było, więc i tak bym nie przeżył. Pozwólcie, że zjem trochę orzechów. Hm. Orzeszki. Dobra. Lecimy, lecimy. Wszyscy tutaj mają topór. Tasaczek taki, więc nie ma mowy o jakimś innej. Czym rzucamy? Jakimś granatem, takim bardziej? Czy zwykły to jest granat? O Boże! Chyba umrę. Tak, umarłem, ale czy ja kogoś zabiłem? Zabiłem jedną osobę z tego, co widzę, więc... Ciekawe. Hmm. Tak dla wiadomości, przed chwilą otworzyłem te orzechy, więc... Przepraszam, że je tak będę jadł. Są to orzechy z Biedronki. Arkado. E, orzeszki ziemne w chrupkiej skorupce o smaku... o smaku cebulki. Przed chwilą byłem w sklepie i postanowiłem sobie kupić, więc... Jest moc. O, jak widzimy, tutaj już nie ma przeciwników, chociaż z tyłu, jak widać. Wow, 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 wow. No właśnie. I to jest to.
Mm. To jest to, że taką klasą, szczególnie z takim celownikiem, trudno jest się ogarnąć w tego typu lokacji, ale jak widać, szybkie ogarnięcie przeciwnika, szybki obrót tak naprawdę i przeciwnik od razu umiera. O, już chciałem nacisnąć na spust. Raz taka mała historia z życia. Była taka akcja, że grałem, nawet nie wiedziałem, że to hardcore jest. No i nagle mi ktoś wyskakuje przed mordę, no to ja do niego strzelam, nie? Okazało się, iż to był mój teammate. <laughs> I jego kumpla, z je-, jego kumpla, jego kumpel z jego teamu po prostu postanowił i mnie rozwalić. O, Black Hawk. No i teraz nasi teammateci będą się mogli spawnować Black, w Black Aucie. O, jak widzimy, tutaj jest koleś. E, to jest jednak nasz, myślałem. O, kurwa mać. O, czyli jesteśmy strzelcem Blackouta. Nagle się przenieśliśmy do, do miniguna. Aha, okej. I dzięki temu możemy zdobywać killsy. Tak myślę, że troszkę jeszcze w nim posiedzimy, bo nie miałem nigdy Blackouta. A dzięki niemu nabijamy sobie, jak widzicie, kille. Już mam sześć na trzy. Ci panowie próbują mnie oczywiście zniszczyć, ale jak widzicie, nie udaje im się to. Są jakby, jak by to powiedzieć, zacięci w rajtach. Czyli coś na styl Chopper Gunnera i nasi teammates, tak jak już wspominałem, mogą się tutaj respić. Tam widzimy, jakiś pan umarł. Dobra, jeżeli jeszcze zabijemy jedną osobę, to wtedy wychodzę stąd. I idziemy na pole bitwy. Chociaż może już nie będziemy nikogo zabijać, bo to ma być prezentacja klasy, a jak widać, czas nagli. Okej, schodzimy. Bierzemy naszego gnata. O, jak widzicie, nasi teammateci się respią. Blackouta jest nawet dosyć łatwo zniszczyć, ale to trzeba mieć najlepiej jakiś granatnik. O Boże, dlaczego ja go nie zabiłem? Przecież strzelałem prosto w niego. No, no to jest właśnie... To jest Medal of Honor. Wy po prostu tutaj nie wiecie, czy wy gościa zabijecie, czy nie. To jest taka ruska ruletka, można powiedzieć. I naprawdę, no... To czasami powoduje, że się wkurwiam, bo tutaj niby mamy taką... Taką, można to powiedzieć, pukawkę, ale ona jest strasznie niecelna i do dupy, tak naprawdę. Nie będę tutaj ubierał jakoś w słowa, po prostu jest do dupy.
O, wygraliśmy! A więc dziękuję wam wszystkim za obejrzenie przedstawienia tej klasy. Widzimy się, w, ludzie, tudzież słyszymy się w następnym odcinku. dziewięć cztery, nawet nieźle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.